Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem o rzeczach, które mnie w Egipcie zaskoczyły, zdziwiły i które e, widzę jako coś innego, aniżeli u nas w Polsce czy w Niemczech.
خد بالك.
Jedzenie egipskie jest bardzo pyszne. E, podobne trochę do polskiego, ale trochę w innym kierunku idzie. My Polacy to tak jemy, a Egipcjanie podobnie, tylko trochę y, inny kierunek, inna gałąź. Smak jest trochę inny, ale wszystko jest tutaj bardzo pyszne, także żaden Polak nie powie, nie, ja tego nie zjem. Zje ze smakiem wszystko. <laughs> Mogę jeszcze polecić, bardzo serdecznie polecić podróż statkiem. Jest to wyprawa po Nilu od Aswan do Luxor. Wow, w życiu się tak nie nachodziłam. <laughs> To było fantastyczne, mówię wam. Aswan, w Aswan przyroda jest cudowna. Wszystko zielone, powietrze świeże. O, chce się żyć, jest tam pięknie, po prostu wspaniale. Bardzo dużo rzeczy do zwiedzania. Pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o y, świątynię, jest ogromne, bo ta świątynia jest naprawdę ogromna. I takie wow, jest taki zachwyt. I później jak się y, przyjeżdża i powoli się przyjeżdża do Luxor i w te y, miejscowości z innymi świątyniami y, wybudowanymi przez Macedończyków dla y, Egipcjan są duże. Dla kogoś, kto jeszcze nigdy nie był osobiście w świątyni, będą robić wrażenie, a później jak się przyjedzie do Luxor i się zobaczy na te faraońskie świątynie, to aż szczęka opadnie. Są tak ogromne, tak ogromne i tak piękne. Wow! I jeszcze jedno powiem, trzeba mieć zdrowie <laughs> do, do tej podróży statkiem z Aswan do Luxor, ponieważ dzień można, z, dzień zaczyna się od siódmej, o siódmej jest śniadanie, o dziewiątej e, przewodnik zabiera cię na wycieczkę i możesz jedną lub dwie wycieczki zaliczyć, zależy od ciebie, od twoich, od twojej kondycji. Później o pierwszej jest obiad i od piętnastej do praktycznie dwudziestej możesz na kolejną wycieczkę się wybrać, a statek płynie w ciągu nocy do kolejnej miejscowości. Także no, wspaniale jest to przemyślane. W każdej miejscowości jest przewodnik, który będzie cię oprowadzał, będzie cię podwoził wszędzie tam, gdzie trzeba. Co mnie jeszcze w Egipcie zaskoczyło, to lodówki. Są bardzo duże w domach. E, oprócz jedzenia przechowywana jest w lodówkach woda i inne napoje.
Jeżeli chodzi o handlarzy, nawet najmniejszy handlarz, stoisko zwykłe, każdy będzie miał lodówkę, a w niej wodę oraz czekoladki, batoniki, takie tam rzeczy. Nikt nie sprzedaje tutaj wody, e, która jest e, nieprzechowywana w lodówce. To by sprzedawał gotowaną wodę. <laughs> Kiedy leciałam samolotem z Kairu do Aswan, to widok z samolotu był imponujący, tym bardziej, że za dnia e, tam leciałam. A mianowicie był Nil i po obu jego stronach zielony pasek, który się ciągnął przez całą drogę. A reszta to pustynia. W życiu nie widziałam takiej ilości piachu. To mnie bardzo zaskoczyło. Ten zielony pasek, tam gdzie ludzie żyją, tam gdzie da się w ogóle żyć, to sto tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli tak mniej więcej jedna trzecia Niemiec. Oprócz tego zielonego paska życia wokół Nilu, po obu stronach Nilu, są też zielone oazy gdzieniegdzie na pustyni, ale one nie zajmują tak dużej, tak dużego obszaru jak ten zielony pasek życia wokół Nilu. To była bodajże na tyle ostatnia rzecz, która mnie zaskoczyła, kiedy wylądowałam, <laughs> przyjechałam tutaj na urlop do Egiptu. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka. Zostaw komentarze na dole. Do zobaczenia następnym razem. Pa!